Witam Was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, a to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przybliżyć taką rzecz, jaką są skróty oraz pojęcia najczęściej używane przez strażaków. To wszystko jest po to, abyście mogli zrozumieć, co do Was mówię. Czasami używam pewnych skrótów i osoby związane z pożarnictwem ogólnie wiedzą, o co chodzi, ale ogląda mnie też spora część osób, które są cywilami i nie za bardzo wiedzą, co w danym momencie mówię, bo rzucam jakieś skróty typu KSRG, jakieś JRG, nikt nie wie, o co chodzi, Niagara, co to jest w ogóle, nie? KSRG, słynny skrót, który często się wymawia i ktoś tam nieraz możecie słyszeć, jak ktoś mówi, a moja jednostka jest KSRG, KSRG, co to jest to KSRG? Jest to Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy. Jak nazwa sama wskazuje, jest to system, który zrzesza jednostki podległe temu systemowi. W skład Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego wchodzi około 500 JRG, skrót za chwilkę rozwinę, prawie 4,5 tysiąca jednostek ochotniczych straży pożarnych, 16 wojskowych straży pożarnych, zakładowe straże pożarne, lotniskowa służba ratowniczo-gaśnicza. System wspierają takie służby jak Morska Służba Poszukiwania i Ratownictwa, czyli SAR, Straż Miejska, Policja, Państwowe Ratownictwo Medyczne, Straż Graniczna, Państwowa Inspekcja Ochrony Środowiska, Państwowa Agencja Atomistyki, Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej oraz organizacje pozarządowe takie jak GOPR, WOPR, TOPR, POPR, Aeroklub Polski, ZHP, Polska Misja Medyczna, PCK i inne. Jak jest skonstruowany taki system? Mianowicie funkcjonuje on na trzech poziomach, czyli powiatowy, wojewódzki i krajowy. Celem KSRG jest koordynacja działań pomiędzy właśnie służbami, które wcześniej wymieniłem, oraz organizacja tych działań, czyli alarmowanie, dysponowanie. Jeśli chodzi o trzy poziomy, które wymieniłem, czyli powiatowy, wojewódzki, ogólnopolski, dotyczą zakresu terytorialnego działania danego poziomu KSRG. Jeżeli brakuje nam sił i środków podczas zdarzenia na terenie powiatu, wtedy uruchamiamy drugi poziom, czyli wojewódzki, i analogicznie poziom wojewódzki dysponuje siły i środki z innych ościennych najczęściej powiatów. Ostatnio, jak na pewno słyszeliście, mieliśmy działania w Biebrzańskim Parku Narodowym. Z racji rozmiaru zagrożenia, które tam występowało, został uruchomiony trzeci poziom KSRG, czyli centralny, ze względu na to, że były potrzebne siły i środki z całego kraju, a także zostały zadysponowane centralne odwody operacyjne, ale o systemie KSRG i odwodach operacyjnych opowiem przy innej okazji. Usłyszeliście przed chwilą taki skrót jak JRG, czyli <laughs> widzicie ten uśmiech, czyli to, co najbardziej lubię. Jednostka ratowniczo-gaśnicza, czyli taka jednostka, która Jest dysponowana do działań ratowniczo-gaśniczych, jest w ramach struktur Państwowej Straży Pożarnej. W takiej jednostce służą strażacy zawodowi, którzy pełnią służbę 24-godzinną na podziale bojowym, czyli PB. Wszystko, co jest związane z służbą strażaka liniowego, jest właśnie związane organizacyjnie z JRG, czyli z jednostką ratowniczo-gaśniczą. Żebyście mogli sobie to wyobrazić, jest to budynek, w nim stoją czerwone duże samochody, no i pracują tam właśnie strażacy, którzy wyjeżdżają do akcji. Bardzo często na takim budynku są duże maszty i anteny. To daje Wam znak, sygnał, że jest to SK, czyli stanowisko kierowania. Komendant powiatowy, miejski, wojewódzki mają swoje własne stanowiska kierowania. Czym są stanowiska kierowania? Są to miejsce, w którym dyżurni, dyspozytorzy odbierają zgłoszenie na temat zaistniałych zdarzeń. Odbierają te zgłoszenia z CPR-u, czyli Centrum Powiadamiania Ratunkowego, lub odbierają telefony, gdy dzwonicie pod numer 998. Bardzo często się tak zdarza, że w pobliżu JRG, czyli jednostki ratowniczo-gaśniczej, znajduje się budynek KPKM, czyli Komendy Powiatowej Komendy Miejskiej, gdzie pełnią służbę funkcjonariusze w systemie 8-godzinnym. Są tam poszczególne wydziały, które zajmują się sprawami organizacyjnymi, technicznymi, szkoleniowymi. Także tam pełni swoją służbę komendant powiatowy, miejski, analogicznie wojewódzki i główny. Kolejnym skrótem, który chciałbym szybko przywołać, ale na pewno go znacie, jest OSP, czyli bardzo dobrze Ochotnicza Straż Pożarna. Jest to formacja, która ma zadania bardzo spójne z zadaniami Państwowej Straży Pożarnej. Jest to formacja, która zrzesza osoby cywilne, które w ramach wolontariatu poświęcają swój czas, aby pomagać innym ludziom, prowadząc działania ratowniczo-gaśnicze, ale także zabezpieczają tereny imprez masowych, organizują zawody pożarnicze. Poza tym osoby takie nie pobierają zwykle wynagrodzenia za swoją pracę lub to wynagrodzenie jest niewielkie. Główną różnicą między strażakami zawodowymi a ochotnikami jest to, że nie są oni zobowiązani do pełnienia swojej służby przez 24 godziny, aby byli mobilni i dostępni w strażnicy, tylko najczęściej są alarmowani zdalnie za pomocą telefonu komórkowego, za pomocą syreny na budynku, pagera, systemu alarmowania SMS. W momencie, kiedy otrzymują takie zgłoszenie, przerywają swoją pracę, wyjeżdżają z własnego domu, udają się do strażnicy, następnie ubierają się w ubrania specjalne i wyjeżdżają do działań ratowniczo-gaśniczych. Strażacy zawodowi są skoszarowani cały czas w strażnicy, czas reakcji jest dużo niższy ze względu na to, że wyjeżdżają bezpośrednio do działań z jednostki ratowniczo-gaśniczej. Kolejnym skrótem, który bym chciał Wam przybliżyć, jest ZRM, czyli Zespół Ratownictwa Medycznego, PRM, Państwowe Ratownictwo Medyczne, następnie taki skrót jak KDR, czyli kierujący działaniem ratowniczym. Tym skrótem bardzo często będę się posługiwał, zwłaszcza kiedy będziemy analizować akcję, co mam nadzieję wkrótce nastąpi. Swoją drogą, gdy usłyszycie o jakiejś ciekawej akcji i chcielibyście, żebym poddał ją analizie, subiektywnej ocenie, dajcie znać, prześlijcie materiał, bardzo chętnie zajmę się tym, ponieważ bardzo lubię analizować prowadzone działania ratowniczo-gaśnicze nie tylko u nas w kraju, ale także za granicą. Jak rozpoznać takiego KDR-a, czyli kierującego działaniami ratowniczymi na miejscu akcji? Będzie to strażak ubrany w kamizelkę o kolorze najczęściej biało-niebieskim, biało-zielonym lub biało-brązowym, to w zależności od poziomu dowodzenia. Nie będę teraz wchodził w szczegóły, bo jest to na ten moment mało istotne. Teraz już wiecie, że KDR to kierujący działaniami ratowniczo-gaśniczymi, wiecie jak go odnaleźć spośród tłumu strażaków na miejscu akcji. Dodatkowo nadmienię, dodam jeszcze poza tematem, że jest bardzo ważne rozpoznać, który strażak jest KDR-em, z tego względu, że jeżeli posiadamy bardzo istotne informacje dotyczące przebiegu zdarzenia, na przykład o stanie poszkodowanych, ilości poszkodowanych, o dodatkowym zagrożeniu, które może występować na miejscu zdarzenia, to najlepiej taką informację przekazać właśnie wprost kierującemu działaniami ratowniczymi, ponieważ on zarządza całą akcją i będzie najlepiej wiedział, jak użyć sił i środków, którymi dysponuje. Właśnie, siły i środki, skrót SIS. Czym są siły i środki? Siły i środki to są siły ludzkie dostępne na miejscu działań, czyli strażacy mogący fizycznie podjąć interwencję i środki, czyli sprzęt dostępny na miejscu akcji, na przykład samochody czy woda, czyli ten sprzęt, z którego korzystają strażacy. Na pewno powstanie część druga tego filmiku, rozwinę tam skróty już typowo pożarnicze typu Karat, Omega czy Niagara. To już jest bardziej skierowane dla pasjonatów pożarnictwa. Słowo gejzer może być też użyte w przypadku, kiedy strażacy prowadzą działania w budynku, którego konstrukcja jest naruszona, na przykład jakimś wybuchem lub też podmywaniem wodą powodziową. Kiedy budynek da oznaki, na przykład wyda dźwięki trzeszczenia, czy też dowódca prowadząc działania będzie widział, że ten budynek, jego konstrukcja jest niestabilna i może zagrozić nagle zdrowiu i życiu strażakom. Wtedy podaje komunikat gejzer, wszyscy strażacy bezwarunkowo podlegają temu komunikatowi i ewakuują się z miejsca prowadzonych działań. To już jest ostatnie pojęcie, które dzisiaj chciałem Wam przedstawić. Mam nadzieję, że odcinek był ciekawy. Jeżeli macie jakieś pomysły na odcinki, jeżeli byście chcieli, żebym o czymś opowiedział, napiszcie o tym w komentarzu. Zachęcam Was serdecznie do czytania opisów pod filmem, bo zapewniam Was, któregoś dnia będzie czekać tam na Was niespodzianka. Poza tym zapraszam Was na mój Instagram, na mój Facebook, a także nie zapomnijcie subskrybować kanału i zróbcie to teraz. Oraz proszę Was, jeżeli uważacie, że ten kanał mógłby się spodobać komuś z Waszych znajomych, podeślijcie mu link.
Budujmy razem wspólną społeczność. Myślę, że ten projekt ma ciekawą przyszłość i razem stworzymy coś wspaniałego. Wkrótce na kanał wpadnie nowy materiał, na pewno będzie warto, także czekajcie cierpliwie. Ja się z Wami żegnam, życząc Wam wspaniałego dnia lub wieczoru lub nocy, w zależności jaka jest pora dnia, gdy to oglądacie. No i cóż, do zobaczenia. Cześć!